Dzisiaj nauczę się wystawiać używane rzeczy na OLX, żeby sprzedać. Kasia prosiła mnie, żebym pozbył się tego łóżka, a ja postanowiłem je sprzedać w serwisie ogłoszeniowym. Nigdy tego nie robiłem, więc chociaż mam konto na OLX-ie, ale nigdy nie sprzedawałem, więc teraz zobaczymy, jak to się sprzedaje i czy to jest łatwe. Zrobiłem zdjęcia tego łóżeczka aparatem. To jest chyba najważniejsze, żeby sprzedać taki produkt używany. No i teraz skopiowałem sobie na pendrive'a te zdjęcia, a będę wystawiał tą aukcję, to ogłoszenie na górze. Idę na górę teraz. Jestem teraz przy komputerze na górze i wystawiam to ogłoszenie. Jak jesteś ciekaw, jak to się robi, to Ci teraz to pokażę. Ale żeby to pokazać tak profesjonalnie, to używam do tego programu screencast-o-matic.com. Jest to świetne narzędzie, często z niego używam, jeżeli chcę sobie nagrać jakieś tutoriale dla siebie, jakieś tam procedury sobie tworzę. Wystarczy nacisnąć Start Recorder i uruchamia się specjalny program do nagrywania ekranu. Ten program kosztuje $15 na rok, więc warto kupić taki program. Tutaj można mikrofon podłączyć, mam kamerkę, więc można sobie nagrywać ekran z kamerką. I teraz przełączam na tryb nagrywania ekranu. Wystarczy nakliknąć REC. Odpala mi nagrywanie ekranu, więc przechodzę teraz do OLX-a i teraz dajemy dodaj ogłoszenie. Dobrze, skoro mamy już kliknięte, wpisujemy tytuł. Tytuł wpisujemy taki, jaki chcemy. Ja już sobie tutaj cały opis zrobiłem, więc sobie tylko będę kopiował. Tytuł: sprzedam łóżko, łóżeczko dla dziecka. No, słowa kluczowe też są ważne, więc trzeba tutaj dać. Kategoria dzieci, meble dla dzieci. Dobra, klikamy to. Nawet mi podpowiedziało. Cena. Ile ja chcę za to łóżeczko? Może 110 zł. Do negocjacji. No, nie za bardzo. Dobrze, stan używane. Prywatnie czy jako firma? Osoba prywatna. Opis. Opisz szczegółowo, co oferujesz. To ważne, ponieważ dobrze opisane oferty dostarczają więcej odpowiedzi. Nie używaj wulgaryzmów. No kto by tu chciał używać wulgaryzmów? Na pewno nie ja. Dobrze, kopiujemy cały opis i wklejamy go tutaj. Ja tutaj napisałem, o właśnie, podoba mi się ta opcja słownika.
No co jest? Nie da się podejrzeć tego w całości. Witam, sprzedam łóżeczko używane dla dziecka. Łóżko jest drewniane, kolor ciemny orzech, posiada regulację wysokości spania, 3 poziomy, dziurki na śruby widać na zdjęciach. Łóżko posiada wyjmowane 2 szczebelki, dzięki czemu starsze dziecko może samodzielnie wychodzić na zewnątrz. Stan łóżeczka techniczny bardzo dobry, wizualny dobry. Łóżko w górnej części miejscami posiada zdarty lakier, ponieważ był na nim kładziony przewijak. Przewijaj, przewijak. No nie ma takiego wyrazu, dobra. Wygląd można zobaczyć na zdjęciach. Łóżko sprzedaje bez materaca, preferowany odbiór osobisty. Ok, i teraz dodajemy zdjęcia. Dzięki nim może zyskać nawet 3 razy więcej odpowiedzi. <clears throat> No dobra, no to wklejamy. Ja mam to na dysku D. Łóżeczko. No to wklejamy po kolei. Ciekawe, ile można tych zdjęć tu dodać. <clears throat> No dobra, pokażemy, że szczebelki są całe. Pokażemy to. Tutaj mamy zadarty lakier. No, jak ktoś używa przewijaka, to i tak, nawet jak kupi nowe łóżeczko, to po tygodniu będzie zdarty ten lakier, więc takie łóżeczka są fajne, używane, bo nie trzeba po prostu się przejmować, że się coś zadrapie albo coś. Dobra, i ostatnie te śruby pokażemy. Ok. I co teraz? Możesz też wysłać zdjęcia przez MMS. A na razie nie chcę. Dane kontaktowe. Dobrze, no to tu są moje dane, no to je teraz tutaj podajemy. Podaj lokalizację, imię, e-mail i telefon. Dobra. A, no to opcje są takie. 30 dni wyróżnione to jest za 15 zł, 7 dni wyróżnienie 5 zł, a standardowe ogłoszenie jest za darmo. Ja wezmę standardowe ogłoszenie. Jedziemy dalej. Dodaj. Aha, wyrażam zgodę. Zobacz przed dodaniem. Zobaczymy, jak to wygląda. No, całkiem przyjemnie. Są zdjęcia. Ok. No to dodaj ogłoszenie. Klikamy na dole. Dziękujemy za dodanie ogłoszenia. No to fajowo. Można dodać nowe. No to sprawdźmy, czy w ogóle zaindeksowało. Łóżeczko. No nie. Zawsze mnie zastanawiało, dlaczego są dwa alty na klawiaturze, skoro jeden nie pisze ży, a drugi pisze ży. Łóżeczko dla dziecka. Szukaj.
No nie ma, pewnie musi zaindeksować się, musi ta oferta się dodać. Trudno się mówi, poczekamy, zobaczymy później. No ale najważniejsze, że bardzo łatwo się wystawia na OLX-ie i zobaczymy teraz, po ilu dniach ktoś zadzwoni. No jak widzisz, wystawienie takich używanych rzeczy na OLX-ie jest bardzo łatwe. Sam nie wiedziałem, że to jest takie łatwe. Mam mnóstwo takich rzeczy, których nie używam, więc chyba zacznę wystawiać na OLX-ie, żeby odzyskać trochę pieniędzy, które się wydało kiedyś. Kiedyś usłyszałem takie fajne przysłowie. Kiedy przekroczysz rzekę, pozostaw swoją łódź. Mówi to o tym, żeby jak czegoś nie używasz, po prostu pozbądź się tego, bo to już musisz za sobą ciągle tachać przez całe życie i to ciągle zalega. Ja mam już pomysł, żeby sprzedać rower mój stary, bo teraz kupiłem nowy. Co tam można sprzedać? Wózek spacerowy dzieci, bo mamy taki podwójny inny. Pasy dla kobiet w ciąży, Kasia właśnie mówi. Taki pas do noszenia dziecka. To jest mnóstwo rzeczy, które można sprzedać po dzieciach, których już się nie używa, bo po prostu się nie używa. Więc ja zacznę wystawiać inne rzeczy na OLX-ie. To jest bardzo łatwe, polecam Tobie też. Zawsze można odzyskać trochę pieniędzy i mieć na przykład na podróże albo na przyczepę kempingową, którą właśnie robimy.